To już niestety potwierdzone, nie dostaniemy aktualizacji w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć w sobotę, czyli jutro. No niestety w tym tygodniu tego nie będzie. Tym samym Preston powiedział nam, kiedy będzie update. Zaraz wam pokażę, co na nim zostanie dodane oraz kiedy przede wszystkim będzie na dwieście procent oficjalne info. A jeszcze, żeby was zachęcić do oglądania tego odcinka, dzisiaj za darmo będziecie mieli naprawdę fajnego huge'a, bo Huge Chef Cata, wartego aktualnie około pięćdziesięciu milionów rapu. Więc wydaje mi się, że warto oglądać, bo dowiecie się tutaj naprawdę wielu ciekawych informacji. To, że nie będzie aktualizacji, wiedziałem już tak naprawdę w środę, ze względu na to, że jak w środę nie pojawia się licznik, no to niestety tego update'u raczej nie dostajemy. No to w takim razie Pedro, kiedy będzie ten update, skoro nie jutro? Otóż musicie sobie zarezerwować datę szóstego kwietnia, czyli nie jutro, tylko za tydzień w sobotę. I teraz pytanie, skąd to wiem? Jak nagrywam ten odcinek, to to pojawiło się dwadzieścia minut temu takie oto zdjęcie. Mamy napis Get Hyped, napisane, że update będzie szóstego kwietnia, więc to już jest na dwieście procent potwierdzone. I będzie to coś związanego z urodzinami. Niestety nie wiem czego urodzinami, bo ani nie Pet Simulator X, ani nie Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Niestety nie wiem, kiedy wychodził Pet Simulator jeden, może dlatego, albo może dlatego, że Preston ma też urodziny, czy coś takiego, no nie wiem. Dla mnie jest to mega dziwne, no bo to jest oczywiście update urodzinowy. A dlaczego Preston w ogóle nie zrobił takich eventów jak Wielkanoc na przykład? No o co tu chodzi? Świętego Patryka, Wielkanoc, halo, my dostajemy jakieś badziewne urodziny? Jak widzimy, tu mamy zdjęcie i mamy tak, mamy Titanica i mamy Huge'a, bo to jest Huge Dragon, a to jest Party Cat w wersji Titanic. Szansa na niego tutaj będzie pewnie, jak napisał numerus, no właśnie tutaj widzicie, bardzo mała. I dostaliśmy również taki komunikat. Po wyjściu aktualizacji będziemy musieli grać czterdzieści pięć minut. Po czterdziestu pięciu minutach będziemy dostawali właśnie takie jajka i będziemy dostawali jedno jajko za jedną rangę. Więc tutaj mamy przykład, że naprawdę warto zbijać te rangi i mamy tutaj przykład dwudziestki szóstki. Aktualnie największą rangą to dwadzieścia cztery, czyli dostaniemy dwie nowe rangi. Wow, nikt się tego nie spodziewał. Ale mnie to ciekawi, bo wiecie, ta gierka jeszcze nie ma pół roku, no nie? Ta gierka jeszcze nie ma pół roku, a zobaczcie to. Ja sobie mogę odblokować za dwudziestą trzecią i dwudziestą czwartą rangę Pet Equipped i za dwudziestą piątą i za dwudziestą szóstą również będę mógł, czyli co, ja już więcej petów do końca gierki nie założę? Jedną mechanikę sobie tutaj już blokują. No mega dziwne, nie? Oczywiście gracze przez to będą robili masę, masę multikont. Skoro każdy gracz dostanie powiedzmy plus minus dwadzieścia takich jajek, bo wiadomo, jedni dostaną dziesięć, jedni dwadzieścia sześć, to szansa i na Huge'a, i na Titanica będzie znikoma, praktycznie zerowa, bo wiecie, bo tych jajek będzie bardzo dużo, one będą bardzo tanie, więc jeżeli liczycie na to, że wydropicie jakiegoś Titanica czy Huge'a, no to sorry Winnetou, ale nie dostaniecie, no sorry. Może komuś się uda jednej osobie, która ogląda ten odcinek. I dostaliśmy tylko i wyłącznie tyle. dwadzieścia minut temu ja to nagrywam o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć, więc tak dwudziesta pierwsza trzydzieści to się pojawiło. Czy jest to dobre rozwiązanie? Oczywiście, że nie. Czy podoba mi się to rozwiązanie? Oczywiście, że nie. Jestem bardzo ciekawy, jak Preston zrobi teraz Clan Battle. Czy odpali Clan Battle na tydzień? Czy nie będziemy mieli tydzień czasu po prostu Clan Battle? No jest to dla mnie naprawdę bardzo dziwne. Czy już mi się to zresetowało? No jeszcze trzy godziny. Serio? Ja do pierwszej w nocy to na jutrzejszym odcinku pewnie wam to pootwieram. Więc prawdopodobnie w sobotę dostaniemy event, aktualizację standardowo, razy trzy huge, razy sześć huge, ale nie dzieje się w tym Pet Simulatorze za dobrze. osiemdziesiąt tysięcy osób w to gra. Żeby nie było, że was oszukuję, osiemdziesiąt trzy tysiące graczy. A jak sobie popatrzymy na serwery, no to jak widzimy, cały czas boty królują. To ile tutaj de facto jest osób na tym Pet Simulatorze? Ja się serio pytam, z dwadzieścia tysięcy? Ej, ale jaja, jak się ta gra stacza przez te aktualizacje. W sensie ja zawsze wychodzę ze zdania, że lepiej poczekać ten tydzień więcej i dostać mega fajną aktualizację, ale ile razy już nasz Preston zawiódł? Ja jestem zawiedzony tym, że nie dostajemy eventów jak Bożonarodzeniowy, Wielkanocny, event Świętego Patryka, no cokolwiek, tutaj nie ma eventów w tej grze, zauważyliście to? A no tak, dobra, jest ten event Świętego Patryka, sorki, zapomniałem. Mega fajny event, nikt go już nie gra jak coś, nikomu się nie chce w to grać. Ja już nawet nie mówię o cenach petów w inwentory, bo jeżeli mieliście jakiegoś huge'a, o, jednak mam jakiegoś happy komputera, nawet nie wiedziałem. No to ceny idą raz w górę, raz w dół, na szczęście te shiny huge, no to nie idą ani w dół, ani w górę zbytnio. Tutaj mega tragedii nie mam, ale zobaczcie na ten team, jak on się tutaj już ładnie prezentuje. Jestem z tego dumny, za niedługo te wszystkie zwykłe huge powymieniamy. Jeżeli chodzi o farmienie, to tutaj już mam dziewięćdziesiąty ósmy poziom, za niedługo będzie dziewięćdziesiąty dziewiąty i będę mógł nałożyć mu royalki, overload, ale to będzie śmigało. I tutaj dziewięćdziesiąty czwarty poziom. Serio, w tym momencie nie ma co robić, bo wiecie, gdyby aktualizacja była w środę, to ja bym jutro sobie siadł i wszystkie te rangi nabił, nie? Tą dwudziestą trzecią i dwudziestą czwartą, ale aktualnie się nie opłaca. Nagrywałem wam odcinek z inwestycjami, gdzie powiedziałem wam, żebyście inwestowali w charm sloty, w jakieś agility charmy, w jakieś bonus charmy. O, agility w ogóle poszło trochę do góry. Jak mówiłem, nic nie będę sprzedawał. No to teraz się tego nie opłaca robić. To będzie kolejny tydzień na staniu A F K i wbijaniu masterek. Serio. Naprawdę jest to dla mnie niesamowite. A propos masterek, no to standardowo mogę sobie coś tam zrobić. Tu mamy jakieś pół miliona pecików, możemy je sobie przygarnąć. Z tego miejsca też chciałbym bardzo serdecznie podziękować Jacob za pięć milionów. Tutaj Kokosik za milion petów. Dzięki, Kokosik. I Bolek, pozdrowisz, jasne Bolek, pozdrawiam cię, dzięki stary za dziesięć baniek. Dziękuję bardzo. No to możemy sobie jeszcze milion takich petów przerobić. O, masterka pięćdziesiąty szósty poziom. Jupi. Jejku, to jest dramatyczne wbijanie tej masterki, naprawdę. Tutaj sobie przerobię osiemdziesiąt tysięcy, oczywiście, że mi to nie da levela. dwieście tysięcy takich petów również, może ja na fuzowaniu powinienem z rainbowów na przykład robić, to by może miało sens. Nie, bo ja się zastanawiam, jak przyspieszyć robienie tej masterki, bo to już jest dramat. O, pięćdziesiąty siódmy level, super. I co my mamy robić w tym Pet Simulatorze kolejny cały tydzień? Mogę wam pokazać z lików, że jeszcze coś takiego zostało dodane. Tutaj mamy jakieś ninja crate'y, coś takiego. I żeby nie było, że ja tylko hejtuję tą gierkę, ale co ja mam tu pochwalać? No gracze liczyli, jej, może w końcu aktualizacja co dwa tygodnie. Może teraz będziemy dostawali update'y właśnie co dwa tygodnie i to postawi gierkę na... Nie, nie postawiło na nogi, nie postawiło. Preston zrobi wszystko chyba, żeby ta gierka nie ożyła. Dlaczego? Nie wiem. Albo w sumie wiem, po co skoro ma to robić, skoro i tak Titaniki idą, nie?
Skoro Titaniki się sprzedają, wszystko w sklepie się sprzedaje, Robuxy są wydawane, to Preston nic nie będzie robił w tej gierce. A takie eventy jak Forever Pack naprawdę będą teraz często powtarzane ze względu na to, że to przynosi ogromne ilości Robux. Masterki już wyglądają nie najgorzej, dom na owoce muszę sobie wbić, tylko zastanawiam się, do jakiego poziomu. Fajnie było dziewięćdziesiąt wbić, ale do tego to uhuhu, bo za te osiemdziesiąt milionów to ja chyba nie kupię za dużo tych owoców, nie? A może kupię? Powiem tak, ja jestem bardzo zawiedziony Prestonem, ale to już jest w sumie tylko i wyłącznie powtarzanie się, no. No powtarzanie się, z tego nikt nie będzie korzystał. Okej, otworzymy sobie te jajka, super. Ale gracze, to jest kolejny raz Preston robi coś takiego, żeby gracze zakładali multikonta. Bo wiecie, no sam start bicie pierwszych, nie wiem, powiedzmy trzech rank jest bardzo proste. Więc jest to smutne, bo gracze po raz kolejny będą robili multikonta, będą grali na dziesięciu Robloxach, osoby, które mają po dziesięć kont, są po raz kolejny nagradzane. A zwykli gracze, którzy sobie tak ograją, którzy stanowią większość pewnie tej gry, po raz kolejny są oczywiście pogrążeni. Bogaci będą się bogacić, a tracić będą jeszcze bardziej ci, którzy są biedni. Hello, my name is Preston. Bo wiecie, dla mnie to bez znaczenia, czy ja stracę dziesięć milionów, dwadzieścia, pięćdziesiąt czy sto. Serio, nawet nie patrzę na ten rap. Ale dla gracza takiego zwykłego to jest naprawdę ważne, czy on będzie miał w ekwipunku dziesięć milionów czy dwadzieścia. Nawet nie wiem, czy te jajka będzie się opłacało otwierać czy sprzedawać, bo szanse z nich będą tragiczne. Pewnie będzie jakiś event pet, wiecie, taki event pet do zgarnięcia. A nie, tutaj chyba nie ma eventów. To co, niby wrzucili ekskluzywa dla każdego? No też nie. To co oni zrobią? Skoro nie ma petów event, to co, każdemu dadzą po dwadzieścia sześć ekskluzywów? To to nie ma sensu. Więc pewnie tam będzie jakiś zwykły pet, więc jeżeli chcecie peta, który nie będzie miał statystyk, no to X D, nie. No w sensie, co ja wam mogę powiedzieć, widzowie? No sad, nie? A żeby za darmo wygrać takiego szefkata, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem w tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, w komentarzu napiszcie słowo ziomal oraz wasz nick z Robloxa. Ja się skupiam na moim celu i tak jak wam, widzowie, mówiłem, będę zbierał shiny huge. Okej, Kapik coś takiego mi wylicytował bardzo fajnie za sto trzydzieści milionów, ja mu dam sto trzydzieści jeden, żeby nie było. I fajnie udało się, kolejny shiny komputer, <laughs> mamy sto trzydzieści dwa miliony gemów, jejku. Ale bieda, naprawdę. Kolejny odcinek ja się po raz kolejny zeruję, ale dla mnie jest to nieistotne. Dobra, usuniemy sobie takiego Jolly Pingwina. Ma on sześćdziesiąty ósmy level, no nie za duży, ale zawsze coś. Usuniemy mu czarmika na T N T. Przy okazji dodamy X P charmy na moich koleżków. No i tak to można farmić, no i tak to można expić. Muszę zaraz iść na Trading Plaza i to wszystko posprzedawać, bo tu serio kilkanaście milionów gemów jest pewnie. No w samych Charmstone'ach w sumie to mam dwanaście milionów. Więc nie napalajcie się na aktualizację, nie przygotowujcie się na aktualizację ze względu na to, że to wszystko spadnie. No może poza huge'ami, nie wiem, jak się huge zachowają, huge też mogą jeszcze trochę lekko spaść, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Ale takie itemki jak właśnie takie peciki, czy jakieś inne rzeczy, to wszystko stanieje, więc tego na razie nie kupujcie, czy to T N T-ków, czy to flag, czy to owoców, wszystko będzie szło w dół. Taka przepowiednia ode mnie.